Witam wszystkich na kolejnej wycieczce szlakiem dawnej linii kolejowej. Zaczynamy dziś 2024 rok i zaczynamy go na dawnej stacji Jabłonna. Czyli będziemy dzisiaj podążać śladem dawnej linii kolejowej z Jabłonnej przez Warszawę do Karczewa. To, co widzicie w tej chwili, to jest pozostałość dawnej lokomotywowni w Jabłonnej. Tyle w tej chwili z niej zostało. I to praktycznie jest też, można powiedzieć, jedyny ślad po północnej części kolejki z Jabłonny do Warszawy. A jeszcze spróbuję tutaj przejść kawałek. Być może jeszcze coś tutaj da się Wam pokazać. Jedyne, co mogę Wam jeszcze pokazać, to jest ulica Złotej Renety w Jabłonnej, położona dokładnie na dawnym torowisku. To jest kierunek na Warszawę. No i nic więcej tutaj zobaczyć się nie da. Wszelkie pozostałości zostały zatarte od lat 50., 60. zeszłego wieku, kiedy kolejka została rozebrana. Później kolejka biegła do ulicy Modlińskiej w Warszawie i wzdłuż tej ulicy do stacji Warszawa Most, gdzie się teraz udajemy. Natomiast w tą stronę tutaj skręcała w prawo i tam była stacja końcowa w Jabłonnej. Przeskok do ulicy Wybrzeże Helskie. Na ulicy Modlińskiej, wzdłuż której biegły tory, wszelkie ślady zostały zatarte przy poszerzeniu w latach 70. zeszłego wieku. Natomiast czy ta ścieżka rowerowa i chodnik zostały położone na dawnym torowisku? No tego nie wiem. No, pewnie będziecie mieli tutaj jakieś uwagi. I to kierunek Karczew i stacja Warszawa Most. I miejsce dawnej stacji Warszawa Most pod mostem Śląsko-Dąbrowskim, dawniej mostem Kierbedzia. No i tyle da się powiedzieć o tej stacji, ponieważ nie zostało po niej dosłownie nic. To jest kierunek Jabłonna, a my udajemy się dalej w kierunku Karczewa.
Za stacją Warszawa Most kolejka obchodziła Port Praski i tutaj na tyłach bloków przy ulicy Jagiellońskiej jest taki dość charakterystyczny nasyp. No nie ma pewności, czy to jest nasyp dawnej kolejki, ale jak tak patrzeć wprost, to ten nasyp biegnie w kierunku wiaduktu na Zamojskiego pod linią średnicową i później do ulicy Grochowskiej, czyli do przebiegu już pewnego przebiegu dawnej kolejki jabłonowskiej. No, na ulicy Grochowskiej wszelkie ślady zostały już zatarte, więc najprawdopodobniej następne spotkanie z dawną kolejką będziemy mieli dopiero w Wawrze. I dochodzimy do budynku dworca Wawer Wąskotorowy. Kolejka biegła wzdłuż ulicy Grochowskiej. Tam żadnych śladów już nie pozostało. Dawne warsztaty, lokomotywownia przy Wiatracznej, tam także nic nie pozostało. Natomiast od Wawra odchodziła także taka boczna linia kolejki do Starej Miłosnej. Była to kolejka konna. Tutaj śladów nie zostało za wiele, ale jest jeszcze coś, co mogę Wam pokazać. Natomiast linia do Karczewa od Wawra biegła tutaj po prawej stronie ulicy Widocznej. Kolejkę rozebrali Niemcy w czasie okupacji, a więc trudno tu oczekiwać jakichś spektakularnych śladów. Natomiast jest ulica, którą właśnie pokazuję, jest to ulica Mchów. Łączy ona Międzylesie, Wiśniową Górę ze Starą Miłosną i jest położona dokładnie w śladzie dawnej kolejki. Na początku, tak jak mnie nazywa się Mchów, później Tramwajowa i aż do Starej Miłosnej biegnie po dawnym torowisku. To jest kierunek właśnie na Starą Miłosną, a to jest kierunek na Wiśniową Górę i Międzylesie. No i to jest właściwie jedyna rzecz odnośnie tej jakby bocznej kolejki, którą można by tu pokazać. Nic więcej tutaj się nie zachowało. I wracamy na główną linię. Po lewej stronie ulicy Widocznej, patrząc w stronę Jabłonnej, Po prawej, patrząc w stronę Karczewa, na dawnym torowisku położono ścieżkę rowerową. To cały czas jest wzdłuż ulicy Widocznej i w Aninie takie dość żałosne pozostałości mostku na kanale Wawerskim. Zaraz za tym mostkiem torowisko schodzi z ulicy Widocznej, wchodzi w ulicę Mrówczą i niestety wszelkie ślady po nim giną. Aż do przystanku dawnego Międzylesie Wąskotorowe. I dochodzimy do dawnej stacji kolejki Międzylesie Wąskotorowe. Przebija się tu jeszcze nazwa rosyjska, Kaczy Dół. To jest kierunek Warszawa Most. To jest kierunek Karczew. Dalej kolejka biegła wzdłuż ulic Mrówczej, Mozaikowej. Śladów kolejki tutaj nie widać, więc dążamy w stronę stacji Warszawa-Falenica. Stacja Warszawa Międzylesie. I kolejny dawny dworzec na naszej trasie, tym razem Warszawa Falenica Wąskotorowa. W lewo kierunek na Warszawę, w prawo kierunek Karczew. Torowisko dalej ginie w labiryncie nowej zabudowy i prawdopodobnie udamy się prosto do Józefowa. Przeszedłem dość długi odcinek wzdłuż ulicy Wawerskiej w Józefowie. Nie ma żadnych śladów po dawnej kolejce. Tutaj dopiero, jak już będziemy mieli wchodzić na most na Świdrze i przechodzić do Otwocka, no to po prawej stronie pojawiło się wyraźne starotorze kolejki. Ale to jest pierwszy ślad, jaki znalazłem tutaj w okolicy, tak jak mówię, ulicy Wawerskiej w Józefowie. I największa budowla na trasie dawnej kolejki, zresztą lokalna atrakcja turystyczna, most na rzece Świder. W prawą stronę Karczew, w lewą Warszawa.
I widok mostu z góry, kierunek Karczew. A tak wygląda podjazd na most z drugiej strony. Na torowisku asfaltowa ulica. To jest kierunek Warszawa. Idę cały czas ulicą turystyczną, już w Otwocku, a i najprawdopodobniej cały czas towarzyszy mi miejsce, gdzie były dawniej tory kolejki. Tym razem po lewej stronie. To jest kierunek Karczew. I dawny dworzec kolejki wąskotorowej w Świdrze. Na pewno ten budyneczek. Natomiast ten po prawej stronie, jeśli już, to po bardzo dużej przebudowie. To jest kierunek Karczew. I tutaj jest zostawione jakby miejsce, po którym prawdopodobnie szły tory dawnej kolejki. To jest kierunek Warszawa. Dawny dworzec w Świdrze. Dalej wzdłuż ulicy Brzozowej w Otwocku ścieżka rowerowa prowadzi po takim dość charakterystycznym nasypie. Najprawdopodobniej dalej po dawnym torowisku. To jest widok z dołu. A tu mamy widok z góry na ten no niewielki, bo niewielki, ale jednak nasyp, czyli prawdopodobnie jest to torowisko. To jest widok na Warszawę. To jest widok w kierunku na Karczew. I kolejna zachowana stacja na trasie, czyli Otwock wąskotorowy, niedaleko dworca normalnotorowego. Odcinek w Otwocku wzdłuż ulicy Wawerskiej, ale niestety nieczytelny, bez pozostałości. Natomiast dworzec zachowany w doskonałym stanie. W prawą stronę Warszawa, w lewą stronę Karczew.
Trasą dawnej kolejki z Otwocka do Karczewa poprowadzono ścieżkę rowerową. To jest kierunek Otwock, to jest kierunek Karczew, po prawej stronie szosa Otwock-Karczew. W miejscu, gdzie rozpoczynała się stacja w Karczewie, ustawiono taki pomnik przypominający, że 60 lat temu była tutaj kolejka wąskotorowa. Tutaj było torowisko, to jest szosa na Otwock i po prawej stronie miejsce, gdzie ta kolejka jeździła, teraz droga dla rowerów. Tutaj było miejsce, gdzie była stacja. No w tej chwili wszystko zagrodzone, ja postaram się Wam to jakoś pokazać, no ale z tego miejsca niewiele widać. Spróbuję jakoś podejść od tyłu. Podszedłem z tyłu, widok nie jest wiele lepszy, ale według źródeł ten zniszczony, niepozorny budynek pełnił dawniej funkcję dworca końcowego kolejki wąskotorowej w Karczewie. Chyba nawet tam jakiś napis się przebija przez te zniszczenia upływem lat. Być może na terenie tego zakładu są jeszcze jakieś budynki, które pełniły dawniej funkcje kolejowe, ale ogrodzenie jest dość konkretne. No i nikt tutaj się nie będzie wspinał na nie i tam eksplorował. Więc na razie poprzestańmy przez to, co widać przez ogrodzenie. Więc budynek dawnego dworca w Karczewie. Tutaj nasza wycieczka się kończy. Z uwagi na wielkie miasto pozostałości nie jest za dużo. Jeśli jakiekolwiek inne ominąłem, bardzo proszę o komentarze w tej sprawie. No i kończymy naszą wycieczkę śladem dawnej kolei jabłonowskiej Jabłonna Warszawa Karczew. I zapraszam Was na następne wycieczki szlakami zapomnianych linii.